W nowym roku zwiększył się zasięg i liczba połączeń bezpłatnej komunikacji na terenie gminy Kozienice, z której mogą korzystać mieszkańcy. Od 1 stycznia system oparty jest na dwóch uzupełniających się filarach: kozienickim metrobusie oraz bezpłatnych liniach komunikacyjnych gminy Kozienice. W 2025 roku kozienicki metrobus funkcjonował na 7 liniach, a obecnie pojawiły się dodatkowe 3 linie w kierunku Ryczywołu, Kociołek i Brzeźnicy. Dodatkowo, jak poinformowano podczas grudniowej sesji Rady Miejskiej, zostało uruchomionych 14 bezpłatnych linii komunikacyjnych gminy Kozienice opartych na trasach dowozu do szkół, dostępnych dla wszystkich mieszkańców. Wszystkie linie będą kursować przez cały rok od poniedziałku do piątku z wyłączeniem dni świątecznych. Szczegółowe rozkłady jazdy będą dostępne na przystankach oraz na stronie internetowej kozienice.pl/metrobus. Ponadto autobusy zostaną wyposażone w system lokalizacji kompatybilny z aplikacją kiedyprzyjedzie.pl, umożliwiający śledzenie kursów w czasie rzeczywistym. Z wszystkich przejazdów można korzystać bezpłatnie, między innymi po okazaniu kozienickiej karty mieszkańca. Jeśli jeszcze jej nie macie, to wniosek o wydanie należy złożyć w punkcie informacji Urzędu Miejskiego. Bezpłatna komunikacja na terenie gminy Kozienice została wsparta dofinansowaniem w kwocie ponad 442 tysięcy złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych na kursowanie kozienickiego metrobusa, którego całkowity koszt w tym roku wyniesie blisko 1 415 000 złotych. Umowę z wojewodą mazowieckim Mariuszem Frankowskim podpisał pod koniec zeszłego roku burmistrz gminy Kozienice Mariusz Prawda.